jest na jakiekolwiek akcje, żeby skonstruować jakąś zaczepną akcję, jakąś groźną sytuację stworzyć, aby pokusić się o 3 punkty w tym meczu. Ale też trzeba pamiętać o zabezpieczeniu tyłów. Odpychany rękoma zawodnik gości i żółta kartka dla... Tak jest, żółta kartka, jednak odwrotnie zupełnie. Sędziowie uznali, że zawodnik gości starał się wymusić rzut wolny dla swojego zespołu. Tym samym otrzymał drugą żółtą kartkę i oczywiście w konsekwencji czerwoną. Tym samym musi opuścić boisko i te ostatnie 3,5 minuty piłkarze gości będą grali w dziesiątkę. Stwarza się tym samym także wielka szansa dla wałbrzyskiego Górnika na zdobycie kompletu punktów. Zawodnik z numerem 16, Tomasz Lenart, opuszcza właśnie boisko.